Youth, you'd lay awake at night and scheme of all the things that you would change, but it was just a dream. Here we are, don't turn away now. We are the warriors that built this town.
Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie. Z tej strony oczywiście Chmielu i kontynuujemy oczywiście nasze przygody w Assassin's Creed Unity, dokładnie, Unity, Rogue, dokładnie tak. E, oczywiście jesteśmy tu, gdzie powoli, znaczy <laughs> jesteśmy tu, gdzie skończyliśmy nasz poprzedni odcinek, jak pamiętacie, mieliśmy, już nawet nie pamiętam, co się działo, ale w Albanii coś miało się dziać, tak? Dokładnie tak mi się wydawało właśnie. Więc lecimy póki co na tą misję główną, zobaczymy, jak tam to się potoczy. Cholera, nie grałem, powiem wam szczerze, w Rogue'a już około trzech czterech dni i wszystko sobie zapomniałem, co się działo, nic, wszystko, kurde, jest, cholera. Nie pamiętam w ogóle, co się działo. Nie wiem, jak to się dzieje, ale okej, lecimy bez zbędnego pieprzenia na, tak jak mówię, misję główną. Dzisiejszy odcinek myślę, że będzie troszeczkę dłuższy, gdyż chcę się spiąć troszeczkę i w sumie skończyć jak najszybciej tego Rogue'a. Eee, powiem wam szczerze, no gram tak... Fajny jest, bo fajny jest moim zdaniem, fajnie się tu w ogóle śmiga i w ogóle, ale mm, to, co mi się nie podoba, to to, że właściwie gram tak jakby na siłę w tego Rogue'a, bo myślałem, że będzie on dużo, dużo ciekawszy niż aniżeli jest po prostu. Fajnie jest pod względem w ogóle mechaniki i, i w ogóle, że nawiązuje bardziej do e, Black Flaga. Fajnie się pływa statkami, ale no nic, dobra. Zobaczymy, cóż to za misja.
Damn the devil! What happened here?
Kesegowaase.
Well, then we are too late.
No. Fort Fredericks is nearby. I'm sure the colonel can hold it.
You heard the captain, lads! Make haste!
Ruszamy, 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 kurwiszony. I wszyscy będą zapierdalać na galerze za to, co kurwa odpierdalają. Dotrzyj do Monroe.
Loose topsails,
Wow, i mamy się nie dać wciągnąć w walkę, jeżeli chcemy zaliczyć cel dodatkowy. No, to może być ciekawie, bo u mnie to nie wychodzi za bardzo. <laughs> Mamy Kasego Łasę zabić? Tego, tego kutasiarza?
Sail! Get off the squall!
Cuming.
Keep her safe while I've got this.
To jest to. Okej, jebitnie, tu myk, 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 dawaj no po tej... Okej, tak. Świetnie to robisz.
Mamy się nie dać wciągnąć w walkę, będę się starał ich ominąć. O skurwęsony, nie damy się wciągnąć w walkę. Nie widzieliście mnie tak prawdę powiedziawszy, więc wypierdalać. Dobra, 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 tutaj teraz dachami by pocisnęło się, to będzie bezpieczniej. Nie wiem w ogóle z jakiej dupy ja to chcę tak zaliczyć. To jest raz, dwa, to kurwa przechodzę tą grę tak, powiem wam szczerze, nie robiąc w ogóle nic oprócz misji głównych i to mnie troszeczkę zaczyna denerwować w sumie, bo nie mam w ogóle yy, więcej życia oprócz czterech pasków, gdzie powinienem już w tym momencie mieć ich z osiem, jak nie więcej, także opierdalam się, nie ukrywając. W ogóle można to jakoś zupgrade'ować ulepszenia Shaya, przecież to jest nie ulepszenia Shaya, tylko wytwarzanie, dokładnie tak. I tu powinniśmy mieć... Aha, ulepszenie zdrowia. Potrzeba kurę za... skórę zająca. O skurwesyn. To skórę zająca. Będziemy w sumie skończymy tą misję i pójdziemy sobie coś poupgrade'ować, myślę, bo faktycznie jest taki stolec z tymi upgrade'ami, że to jest niepojęcie. Kurwa, no mieć cztery paski życia w chyba piątej sekwencji, czy... Kurwa mać, już nie zaliczyłem. To, to, to troszeczkę słabo moim zdaniem, nie? Powinniśmy mieć około, no tak jak mówię, z ośmiu pasków. To takie minimum. Musimy w takim razie eliminować cele. Okej, kurwa, jak ja tam wejdę w ogóle do tego fortu, to jest pytanie. Gdzie to tak? A, od frontu można. Okej, no to trzeba było tak od razu. Czerwoni to są moi sojusznicy. Jezus, aż w szoku jestem. Nigdy tak nie było w Asasynie, a tu takie jajca. No, <laughs> tak się ich ściąga. Jeszcze ktoś. <laughs> Haha, wparowałem tu dosłownie kilka sekund i już ich kurwa nie ma. Dobra, tu jest ten kapitan, kapitan nasz. Nasz ziomuś templariusz tak zwany. Mentor i w ogóle można powiedzieć. No i dobrze, udało się.
Segowasa's work, isn't it?
I believe it is, but I've not yet seen the devil. The manuscript.
You keep it safe. Bring it to the Morrigan. That's an order.
Who are you to give me orders? I outrank you.
I'm not part of your army, Colonel. I'll take care of the defenses until you get back.
Kesegowaase.
Okej, no to kurwa. Musimy go ściągnąć, ała. Kasego łasę, ty. Kurwi wąsie. Z jakiej dupy mi uciekasz? No i zabiłem go tak szybko! Myślałem, że będę biegł za nim przez pół miasta.
We trained you well, traitor! Kesegowaase. It didn't have to be this way. It did. You are an enemy. Achilles will see you dead. What he's doing is wrong. Who are you to judge? The Templars will fail. You will fail. Monroe is already dead. What do you mean? Liam.
Liam też będzie atakował na nas? O kurwa. No to szybko lecimy na uratować naszego kapitana.
The Colonel was heading for the docks.
A huge man with an axe was chasing the Colonel! Say what you will about...
Szybko. Zadupczamy, zadupczamy. A w sumie mamy czasu, moglibyśmy się jeszcze na jakiegoś browarka zatrzymać. Bo dwie minuty. I co tu Liam będzie? To będą normalnie dwa cele ściągnięte, jak tu będzie Liam. Jeżeli nam się uda zdążyć i uratować kapitana.
Put out the flames before the fire spreads!
The Colonel! He's trapped inside!
Help! Save the Colonel!
Chodź tu, stary. Wychodzimy. Szybciej, bo mi się życie traci, się, się, się. O kurwa, okej. Już. Okej, co teraz? Żyjesz, stary, czy...
The manuscript. An assassin took it.
Liam. I'll get it back. I swear it.
Shay.
Zginął nasz mentor, niestety, kurwa. A był takim dobrym ziomeczkiem. No dobra. Nie jest fajnie.
Kurwa mać, ale się zrobiło. Nie spodziewałem się tego. No okej, to Liama trzeba będzie w takim razie przyatakować i odzyskać manuskrypt w końcu od tych asasynów. Nie no, tej akcji to szczerze w żadnym stopniu się nie spodziewałem. W żadnym stopniu. Cholera jasno. Hm. No nic. No co zrobisz? No nic nie zrobisz, kurwa, w takich czasach, chmielu. No nic! Nic, kurwa, nie zrobisz! Lecimy jak najszybciej, kurwa, na misję główną, bo muszę się dowiedzieć, co tu się będzie działo w dalszym ciągu. Jebać na razie upgrade'y, później się nimi zajmiemy. Yo. Później, czyli pewnie ja się albo to zrobię pomiędzy odcinkami, bo pewnie nie wiem, czy wam się chciało oglądać, jak poluję na króliki. Ała, dostałem S M S a, lub też e, nie wiem, może faktycznie w jakim... A zobaczymy, jak to będzie z tymi upgrade'ami. Na razie póki co te misje mnie ciekawią, co tu się będzie dalej działo, jak to się potoczy, także lecimy na Szczecin.
Do you swear to uphold the principles of our order and all that for which we stand?
I do.
And never to share our secrets, nor divulge the true nature of our work?
I do.
And to do so from now until death, whatever the cost?
I do.
Then we welcome you into our fold, brother.
O, to jest ten przecież.
You are now a Templar, harbinger of a new world.
Ojciec Connora.
May the Father of Understanding guide us.
May the Father of Understanding guide us.
May the Father of Understanding guide us.
Czyli oficjalnie, że jesteśmy templariuszem. Okej, nastał ten perfidny czas. Czyli pewnie teraz przy, przywódcą zakonu będzie ojciec Connora, nie? Na sto procent. Jak mu było, kurwa mać? Ke-, nie Kenway, Edward to był przecież w tym Black Flagu. O, jasna cholera, gubię wszystkie imiona z tej całej sagi amerykańskiej, nie wiem, jak to się dzieje.
Do you understand now?
I'm starting to see why you're so interested in Shay Cormac.
Czwarta sekwencja ukończona, okej. Co teraz? Co teraz?
Shay has seen the true face of the world, and he has chosen his path accordingly. A similar choice will soon present itself to you.
Co kurwa?
I did not.
My też będziemy templariuszem?
But you seem to be on the right track. We still can't access the servers in the basement, but there's another one located at the top of the building near Melanie's office. That's your next stop.
No to idziemy hakować. Jezus, to jest nudne, ale możemy sobie pośmigać tutaj. Wyglądacie jak jakieś, jak jacyś lekarze, ale dobra, zhakujemy sobie jeden serwer i pewnie wrócimy na górę, no i na tym się skończy nasza, nasz pobyt w Abstergo po tej sekwencji właściwie. Później się zacznie piąta sekwencja, także ciekawie.
Could you stop by my office? We need to have a talk.
Ho, ho! Melanie Lemay. Okej, Melanie, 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 gdzie jesteś? To tu? Dzień dobry, dzień dobry, co, co się stało się się?
This office used to belong to a man named Olivier Garneau. He was my predecessor as Chief Creative Officer of Abstergo Entertainment. Otto Berg is a representative from our parent company, Abstergo Industries. He's showing you the true history of the world, just like they showed me. Olivier was kind, he was intelligent and passionate about our work, but a year ago, he caught a glimpse of this truth. They never found his body. This is not the way we normally bring people up to speed on these matters, but you've worked hard and are proving yourself, so I'm granting you level two security access. The servers on this floor should unlock more of Shay's memories.
Hmm, to zajebiście, ale co, czemu akurat nawiązała do tego poprzedniego ziomeczka? Że co, że, że zginął i to tyle, ale czemu, co, żeby ona nam pocisnęła, że niby też ma, będzie zginiemy, jak tak dalej będziemy działać? Powiedziałbym jej, pocisnąłbym jej, ale kurwa, lepiej tego nie zrobię. Jezus, wszystko tutaj się świeci. Jakieś kurde alarmy poodpalane. Ja tu przyszedłem tylko sobie zhakować jedno małe gówno, nie wiem w ogóle... A, to jest tak dla urozmaicenia, wiecie, żeby tyle nie być w tym animusie. Wchodzimy do serwerowni, mam tu zhakować i to tyle. Cholera, jak się to robiło? Kurwa. Co jest?
Już!
François Macandal saved Baptiste from slavery and inducted him into his so-called brotherhood. Macandal,
O, on był w tym, w Liberation.
and in his desperate attempt to liberate slaves, he broke his own creed by indiscriminately killing nobles. Misguided as they are, some assassins are honorable. Macandal was not one of them. Thanks to the calculating genius of Madeleine de Lille, the example of Macandal by way of public execution in seventeen fifty-eight.
<clears throat>
His pathetic excuse for a brotherhood quickly fell apart. When his comrade and childhood friend Agathe fled to Louisiana, Baptiste saw the futility of his former life in Macandal's brotherhood. Madeleine saw Baptiste's potential and instructed her Templars in New Orleans to strike a deal with him. If he could draw Agathe out of hiding and eliminate him, he would be granted a place in the Templar Order. Although Baptiste was killed by the assassin Aveline de Grandpré, his path clearly demonstrates the inherent superiority of Templar ideals over assassin terrorism.
Okej. To było właściwie, no tak jak mówię, w Liberation, jak tam graliśmy to Mavelin, ale powiem wam szczerze, że ta część tym bardziej mi nie przypadła do gustu i nawet jej nie byłem w stanie skończyć. Skończyłem ją chyba na pierwszej czy drugiej sekwencji. Zresztą było jej troszeczkę na kanale i później ją olałem, bo tak jak mówię, no nie był to jakiś mega, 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 mega wybitny tytuł moim zdaniem, który można było mega, mega, mega śmigać. Ale okej, obczajmy sobie rozwój Helixa, tak, to jest to. Tam chcemy śmigać.
Move, move, numbskull. I've got the next set of Shay's memories loaded up and ready to go.
Zajebiście, ładujemy się tam jak najszybciej, to tyle.
Know that you are aiding a worthy cause, even if you do not yet know what it is.
No, rejestrujemy się tam jak najszybciej. Animus to jest to. O, jestem uzależniony od Animusa. Kurwa, szybciej. Szybciej, jest moje biurko, kółko, tak, okej. Ładujcie mnie. Co się dzieje?
Shit.
Czemu wszystko?
What's happening?
Another glitch?
Same one as before. Shay's back at Notre Dame.
See if you can complete the memory this time.
Od Notre Dame, Paryż. Hmm. Szlachetna misja. Szlachetna paczka normalnie. Dobra, pod Notre Dame pośmig...
Shay's in Paris, all right. I even got a date for you. seventeen seventy-six.
At this point in time, Franklin was the American ambassador to France.
Ladies and gentlemen, Mister Otso Berg, professional killer and amateur historian.
Zabij Benjamina Franklin. No znajdź, kurwa, zabij.
<laughs> Franklinie.
What are you doing? I have no quarrel with you. You uncultured swine! You should not have left your backwater colony. Ouais, retourne à Boston.
Philadelphia, actually.
Dobra, świetnie.
Shay?
Shay. Ha, to ja.
Is that you? Ah, how long has it been? Uh, where are my manners? Thank you, my friend, thank you. But what are you doing in Paris?
With all due respect, sir, this is no time to talk. You're still in danger.
Yes, I... I must return to my family.
Shay wygląda, jakby się postarzał czy coś, nie wiem kurwa jak to się stało. Znaczy jak to się stało, no normalnie się to stało, ale jakoś konkretnie się postarzał. O skubaniec. Musimy go eskortować do rodzinki, do domu. Którędy, Benjaminku? Którędy? W lewo, w prawo, tędy chcesz iść, tak? Dobra, okej, niech ci będzie. Tylko czemu tak przysprintowałeś? O skurwęsen. Tego się nie spodziewałem, że w sianie będzie. Asasynka jeszcze. Dobra, eskorta Franklina w stu procentach normalnie. Musi być, jak trzeba. Ale... O, amunicja.
Thank you, Shay. Please wait for me. I just want to make sure my family is safe.
Znajdź i zabij przestępców. O, skurwęsen. O, dobra, tu jest jeden. Nie wiem, co ty tam w ogóle tyrałeś w tym krze-, w tych krzacz-, krzaczorkach. Cholera jasna, na dachach są pewnie, na sto procent. Musimy ich z-, odnaleźć i po prostu zniszczyć, zanim zaatakują na tego Franklinsona. Dobra. Jeszcze dwóch tylko. Dobra, tam jest... Znaczy trzech jeszcze, kurwa. To jeszcze ich jest troszeczkę, nie powiem, że nie. A tu widzę już jednego, gdzieś widziałem przynajmniej. O tak. Jeszcze tam ktoś jest, okej.
I ostatni, pięknie. Franklinie, czy jesteś bezpieczny?
How? How did you do that? It was quite fortunate.
I make my own luck, Master Franklin, as I suspect you do.
Yes, indeed, my good fellow. Yet, without your assistance today... Well, you have my thanks, Shay. Is there anything I can do for you to repay you for this uh, kindness?
Actually, there is. I need to meet a business acquaintance. I heard he would be at the Chateau de Versailles two days from now.
And they don't just let anyone inside the royal palace. Very well. I'll see what can be arranged.
Z kim mam się spotkać? To jest, co to kurwa za słonie? Z kim ja się tam mam spotkać? To jest pytanie.
That's the best we can do for now. We keep trying to sequence memories out of order, which is why we're crashing like this.
What do you suggest?
If we progress further with Shay's life in the colonies, I'm confident we can get better results from these Paris memories.
Very well. Keep me informed.
Uploading the next memory sequence now.
Czy wracamy do jakby rzeczywistości, do Atlantyku i w ogóle przemierzania tamtych terenów na rzecz tego, że dopiero po jakimś czasie nam się odblokują dalsze części tych wspomnień z Paryża. Ale mi się dobrze wydaje.
I hear you are the Templars' new don of precursor archaeology.
I'm no expert, sir. I just witnessed what the assassins can do with those damn sites.
I have spent years investigating precursor leads. Tell me what you have seen.
Well, I know both the assassins and Templars are looking for pieces of Eden. Powerful weapons, mind control and apples, but this time it's different. We haven't found an apple, but a tree. These temples hold the earth together like roots. Disturb them and Haiti falls, or Lisbon, or any other place the manuscript shows.
And the assassins are blindly interfering with these structures?
Aye. And if we don't stop them, they'll continue destroying cities.
I see. We have intelligence of assassin activity near Louisbourg Fortress. We'll be meeting with a Royal Navy officer, James Cook. He recently gained a commission that could be strategically valuable. Gist has the charts.
Very well. I'll depart shortly.
Colonel Monroe spoke highly of you, Shay. He was convinced you could become the best among us. I expect you will not disappoint.
I don't plan to, sir.
On coś w nas nie będzie chyba wierzył, tak mi się wydaje. No ale zobaczymy, jak to dalej się potoczy właściwie. Bo wiecie co, ja myślę, że teraz chyba już pora by była powoli kończyć ten odcinek, gdyż trwa on aż dwadzieścia pięć minut, dwadzieścia pięć gwałtownych minut, także myślę, że go zakończymy po prostu. Mam nadzieję, że wam się ogółem odcineczek podobał. Było w porządku, tak mi się wydaje. I no i co, nie pozostaje mi nic innego jak zaprosić o Północny Atlantyk.
You know why the Grand Master is so interested in Captain Cook?
Well, sir, he's very intelligent and ambitious. His knowledge of seamanship is second to none. And
Dobra, już bez zbędnego pieszenia, odsłuchamy tego w następnym odcinku, także komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, wbijajcie oczywiście do grupy na Facebooku, do której link jest w opisie. Oczywiście też możecie rejestrować się z refów, które są w komentarzu pod filmem. Pamiętajcie, wspomoże to jakoś tam kanał, wiadomo. A tymczasem ja się z wami żegnam, to i to by było na tyle i cześć wam wszystkim.